Witam wszystkich w grze Operator 911. Jest to darmowa gra na Epic Games, którą możecie odebrać w tym tygodniu bodajże, nie pamiętam, do którego się kończy. My sobie zagramy jako w minigierki, nie będę robić z tego serii, po prostu chcę pokazać, jaka ta gra jest, bo widziałam, że jest podobna do Police, które jest na Nintendo i była to bardzo super gra. Więc nie przedłużając, zaczniemy sobie karierę, gdzieś tam patrzyłam tego samouczka, nie rozumiem do końca, o co chodzi, więc w sumie trochę się pobawię tym. Mamy tutaj jedno miasto, czyli prosty jakby unikatowe zdarzenia i codzienna praca. Myślę, że tutaj jest oczywiście kampania, której ukończenie zajmuje więcej czasu. Jeżeli by Wam się spodobało i faktycznie gdzieś tam byłby duży odbiór, to wtedy po prostu zaczęłabym nagrywać dalej. Ok, weźmiemy sobie unikalne zdarzenia. Mamy tutaj miasta, to są zablokowane. No, więc mamy tutaj jedno miasto. Mamy różne, różne podpowiedzi tutaj, pierwsza pomoc, atak serca i tak dalej. Co się robi? Dobra, mamy tutaj jednostki, mamy straż, którą możemy kupić. Wiecie, mamy w ogóle jakiekolwiek pieniądze? Za mało pieniędzy właśnie. Numer jednostki, dobra. Mamy dwa pojazdy strażackie, trzy pojazdy karetki i trzy policji. Okej, mamy 10 tysięcy tylko. Więc jakby no, możemy służby dokupić, pojazdy możemy dokupić, ekwipunek możemy dokupić. To też jest ważne, żeby oni tutaj mieli, jak na przykład na różnego rodzaju jadą misje. Tutaj to się tak chyba przerzuca. Ojeju. Ja już nie pamiętam jak. Chyba razem o, tak, widzicie, wrzuca się w to okienko. Okej, lecimy dalej. Rozmieść jest jednostki i teraz czekamy sobie na dyżur i na zgłoszenia. Tutaj w sumie jesteście z takim... Kurde, no po prostu siedzicie i jakby odbieracie różne telefony, zgłoszenia i tak dalej. Dobra, tutaj potrzeba pomocy karetki. Okej, no to jedzie sobie karetka i ja tu wciskam czekaj. Tu macie po prawej stronie zgłoszenia, u góry macie zegar. Możecie przyspieszać również, tutaj macie, nie pamiętam, co coś tam będzie pisało, pieniądze macie po lewej stronie, jednostki macie po lewej stronie na dole, a tutaj będziecie mieć telefon i inne takie rzeczy. No zobaczycie w sumie sami. Oczywiście, jeżeli byście chcieli jakąś grę sprawdzić, na przykład was nie stać, ewentualnie no nie stać wasz komputer na to, no to mojego może też nie być stać, ale możecie pisać, w co bym mogła zagrać. Dobra, w czym mogę pomóc? Tutaj macie nowe zgłoszenie, w którym trzeba najpierw wziąć udział tutaj i tutaj. Gdzie jesteś? Musimy najpierw znaleźć adres, to jest ważna, ważna podpowiedź, żeby najpierw znaleźć adres.
I ustalić, gdzie ma jechać. Dobra, dym leci spod maski. Proszę, prześlijcie tu strażaków. No, okej. Czy ranni są? Nikt nie jest ranny, okej. Czy przyjdzie kogoś... Wysłam straż. No, okej. Dobra. I czekaj. I teraz macie zgłoszenia tutaj. Trzy są zgłoszenia, do jedna karetka i jedna policja i jedna straż. I właśnie sobie wysyłam. To jest taka chilloutowá gra, którą możecie pograć, jak wam się kurde nudzi. Okej. Co tu mamy dalej? Zamachowiec. O, zamachowiec, co tam się strzelają chyba. O, widzicie te emotki pokazują, że się strzelają tam z nim. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nam policjant zginie, czy nie. Dobra, aresztowali. I mamy taki znaczek. Potrzebna jest pomoc medyczna oraz straż. Więc straż od razu jedzie. Oczywiście zaznaczamy lewym i na tą ikonkę prawym. O, zapomniałam o tym wspomnieć, jak się to zaznacza. Dobra, i wysyłamy karetkę również. Niech jedzie w tym samym momencie. No i czekaj. I mamy kolejne zgłoszenia. Nie, tutaj też się coś udało. Tutaj mały samochód akurat tam da radę. Tutaj mam kierowcę w trasy i rozbił swoje auto. Okej, dobra. No i mamy tutaj na dole, widzicie, zgłoszenia, no i jednostki, które coś robią w drodze, patroluje i tak dalej. No i mamy nowe zgłoszenie, nowe zgłoszenie. Potrzeba pomocy. Okej, ranni. Wysyłamy karetkę. I w sumie tutaj rozmowa, potem nic nie mamy, czekaj. No i taka chilloutowa gra w sumie. Jakby nie było. Dobra, telefon mamy. Okej, w czym mogę pomóc? Halo, chciałbym zamówić ci dużą pepperoni z podwójnym serem na adres coś tam, coś tam. Okej. Zły numer. Pamiętacie tą akcję, co babka zamawiała pizzę i podawała wszystkie szczegóły? Okej. Widzicie, trzeba to dobrze rozwiązać. Dokładnie tak. Okej. Zobaczmy. Jak długo to zajmie? Jak długo to zajmie? Napastnik. No, widzicie, mam w okolicy patrol, za chwilę go wyślę. Tak, poproszę. Okej. Broń. Tak, widzicie, to jest taka typowa rozmowa, z której tam pamiętam, że było coś takiego.
Dobra. Gdzie to było? Tutaj. Wysyłamy policję. Tak. Policję. Tak, wysyłamy policję. Tutaj jest strażacy. Coś jeszcze tutaj było? Bo ja już nie ogarniam. Nie to, nie to, nie to. Tutaj. Karetka mi się z tym nie zmierzy. Czemu ja karetkę w ogóle wysłałam? Wiesz, nieważne. Dobra, i tu też damy dwa patrole policji tutaj do tego, bo tutaj jeżeli ktoś jest ranny, no to niestety będzie potrzebna tam pomoc. Okej, ona jest ranna. I karetkę do tego. Lecimy dalej. Tutaj mamy potrzebna interwencja policji, podejrzani 3 uzbrojony. Okej, no i tutaj też będzie potrzebna, czekamy, interwencja. Dobra, czy tam już wszystko jest w porządku? Gdzie policja? Boże, masakra. Dobra, mamy kolejny telefon. Mamy 911, słucham, pomocy. Nie mogę oddychać, zakleszczono mnie pod autem. Okej, dobra. Gdzie? Aha. No to super. No i tutaj jest jakby uzyskiwanie tego. Dobra, tu mamy to. Tu mamy policję. To jest taka gra, jakbyście chcieli tak troszkę pochillować. No w sumie tutaj dużo nie trzeba, tylko czasami trzeba po prostu myśleć. Czasami, bo ja to rzadko myślę, więc no, jakby wiadomo, że mi się trochę tam udaje. No i co można więcej powiedzieć o tej grze? No taka gra, która po prostu rozwiązuje te problemy i tu macie czas, kiedy się to skończy, więc do tego czasu po prostu sobie dobijemy. Okej, tu potrzeba wszystkich. Karetka. No i mamy tutaj, czekaj, napad na bank. Nieźle. Karetka. Boże, karetkę wysłałam. Dobra, ta karetka niech jedzie tu jednak. Tutaj było jakieś zgłoszenie zakleszczenia pod samochodem, więc tutaj potrzebna będzie ta straż. Okej, tutaj się dalej napierdzielają. Ja nie wiem. Dobra, nowe zgłoszenie tutaj jest, dobra. Tutaj jak się to dzieje? Tam się udaje. Tutaj strażacy. Jemu potrzebno, podejrzewam, zakończono, okej, super. A tutaj jak idzie? Dobra, też zakończono. Tutaj na... A, to jest to samo. To jest... A tu potrzeby karetki, Boże. Ania, ty głupia jesteś. Ale tam też chyba było potrzebne.
Ta policja w ogóle z dupy potrzebna, niepotrzebna wcale nam. Nowe zgłoszenie. Okej, o, policja nam tu potrzebna jednak. Jeden podejrzany, niech sobie tam jadą. Okej, przyspieszymy trochę, żeby ten dzień zleciał. Żeby wam pokazać co i jak jeszcze. No w sumie widzicie, no nic dużego się nie dzieje, oprócz tego, że tutaj kontrolujemy tą jednostkę i ona sobie tam gdzieś działa. Jak chcecie, możecie zagłębiać się bardziej w tą grę. Jest też dowolna gra, którą możecie wybrać i sami jakby sterować tym wszystkim na początek. Ale jeżeli ktoś chce sobie po prostu popykać, no to myślę, że ta gra będzie spoko. Okej. I mamy zgłoszenie tutaj medyczne, więc niech jedzie medyka. I tutaj mamy policję. Policja, proszę bardzo, jedź. I tutaj potrzebujemy karetki. To niech jedzie karetka. Ok. No i dobra. I sobie jedziemy. I czekamy. Co tutaj się dzieje? Tutaj dwóch mamy podejrzanych. Oczywiście się będą strzelać. Zobaczymy, czy policja będzie ranny. Ok, jeden tutaj jest ranny. Widzicie, zmienił się znaczek, więc trzeba wysłać karetkę. I w sumie tam nam się już skończyło jakby chyba ten czas, więc zobaczymy, co będzie dalej, jak się rozwiąże ta sprawa. No, widzicie. I mamy coś takiego jak podsumowanie dyżuru. Wszystkie rozwiązane zgłoszenia, zatrzymano dwóch ukaranych i tak dalej. Mamy taką reputację jakby, którą też zbieramy. I ona fajnie by, żeby była jakby dobra. Widzicie? 24. Skuteczność 39%, więc mało. Mamy członkowie zespołu, którzy zostali ranni i tak dalej. Mamy tutaj apteczkę pierwszej pomocy, którą też możemy wsadzić. Widzicie, tutaj możemy wsadzić więcej osób, jakby personelu. Mamy jednostkę, no niestety, służby, która no już nam wygasła. Mamy 32 tysiące, więc to jest naprawdę dużo, dużo, dużo. Jak mieliśmy te 10 tysięcy, więc 22 tysiące tam sobie uzbieraliśmy. 24 780 dokładnie. Okej, moi drodzy, w takim razie pokazałam wam, jak ta gierka wygląda. Może kogoś zachęciłam, mam nadzieję, bo niektórzy uwielbiają takie gry, ja też to lubię, ale ja nie mam zbyt dużo czasu, żeby grać w gry, które po prostu nie wnoszą aż takiej dużej satysfakcji aktualnie mi. Myślę, że ta gra będzie dobra na późniejszy czas. Ewentualnie, jeżeli faktycznie byście chcieli, żebym grała, kontynuowała, zaczniemy sobie na spokojnie w dużo, dużo trudniejszym tam, w tym trzecim poziomie kampanii. Okej, to na tyle. Cześć i pa.